Siemano, z tej strony KajdiVV. Na pewno zauważyliście, ale mam na głowie wiadro. I taką... A nie, włócznie to teraz zauważyliście. Ponieważ przed chwilą nagrywałem odcinek, skończyłem nagrywać, obejrzałem i coś mi się rozwaliło, bo mi mikrofon nie działał. No, mi mikrofon nie działał, a tak to była wyprawa do korupcji. No właśnie, a teraz nie wiem, co zrobimy, ale chyba też idziemy do korupcji. Tylko spróbujemy całą przejść. Tak wzdłuż. Trochę tam mostów takich jakby porobiłem, które nam ułatwią drogę. Ale jest jeden minus. To nie ten minus, że nie mogę płynąć. Ale jest jeden minus, że... Kurde, że jakby to powiedzieć. No, że jest noc i jest dużo tych ok, które mnie tak wkurzają. No dobrze, już są 4. Jeszcze korupcja. Zabijemy tylko te oka. Cześć, oku, zaraz cię wydłubię. Nie, no zaraz będę miał deda, ja topę. Nara, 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 nara. Czekajcie, muszę tylko to rozwalić. A, myszka mi się trochę rozwaliła, ale to nic. Ale działa. No kurde, wylećcie oka głupie. Nie no, ja nie mam czasu na jakieś bicie się z okami, ja stąd lecę. Ała, zakopałem się jeszcze. Ja już jestem wkurzony. Tak. Żebym chyba udusił gąskę. Udusił gąskę. O ten robak! Który w tamtym odcinku ten mnie tak wkurzył, bo mnie walnął. On jest taki głupi, ten robak. Musimy go jakoś zgładzić. Jakimś sposobem. Trochę dostał i potka, potka, potka! Stoimy w miejscu. Yes! Idziemy dalej. Przeskoczymy? Nie wiem. Yes! Bo bym wpadł. Dobrze, teraz tędy idziemy. Bo właśnie tutaj znalazłem ten włócznie. No, włócznie. Ja znaleźć tutaj włócznie. Nie, kurde. No nie, no. Dobra. Jakoś sobie poradzę, albo zginę, ale raczej to drugie. Jeszcze tego brakowało. No ile tej korupcji tutaj? Przejdziemy zaraz całą korupcję. Mam nowinę taką. A zła... Mam dwie nowiny. Znaczy, jedna zła, jedna dobra, takie wiadomości. Dobra jest taka, że zaraz przejdziemy korupcję. A zła taka, że ciągle korupcji przybywa. O, mamy teraz szansę na wydostanie się z tej głupiej korupcji. Ała, jak nie zginę. Już myślałem, że już po mnie. No jednak po mnie. Nie! Kiedy nie będzie korupcji? Ale dobrze, że mam dużo życia. Tak by już było po mnie. Nie! Ups. 7. Trochę ciężko.
Dobrze. I uciekamy z tego przeklętego miejsca. Jest! Przeszliśmy korupcję. Przeszliśmy wzdłuż korupcji. I teraz sępy tutaj są. Zabiję w końcu te sępy, czy nie? O nie. Te sępy były dość łatwe. A czemu tak, a czemu nie? Czemu co? Co ja w ogóle gadam ja? Przeszłam. Korupcję, nie byle co. Ha, ha, ha. Dobrze, teraz spróbujmy przejść pustynię. Ała! Dobra. Przechodzimy pustynię wzdłuż. Ups, znowu spadłem. Co to jest? Waterglaive. Dobrze. Anaconda. Teraz się pobawimy coś. Próbuję? Tak. Tak. Ciki, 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 bomba. Tralala. Tralala. Dzika, dzika bomba. Ja! Dobra, to jest odpowiedni moment, aby co? Zakończyć nagrywanie. Dobra, przeszliśmy korupcję, to co chciałem wykonać, czyli przejść korupcję. Czyli tak, żegnam się z wami, do usłyszenia, na razie i cześć!